Hello, hello, witajcie! Z tej strony MrTransmetal 666. Znowu nadaję. Ups, sorka. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam przedstawić też postać z DC Universe, ze świata DC, czyli Superman, Zielona Latarnia itd. itp. Jest to Mongul. Któż to jest ten Mongul? Będę go nazywał Mongul, ale możecie mówić na niego Mongol. <laughs> Jest to postać niestety też negatywna, ponieważ no niestety nie jest to, że tak powiem, okaz, na pewno okaz zdrowia, bo jak widzicie, chłop jak byk, domniemam, że jednak jest to rasa, znaczy może nie tak, nie tyle rasa, co po prostu jest na pewno mężczyzną. Pokazał się też w Lidze Sprawiedliwych, bodajże w piątej albo szóstej serii, zaraz na samym początku pierwszej serii, w pierwszym sezonie, kiedy Superman z John Jonesem, z Marsjaninem trafili do świata wojny. Jest to też pewna taka planeta, że tak powiem, na której żyją też, można powiedzieć, jakieś tam istoty, prawda, oczywiście z różnych innych planet też, no i ogólnie panuje bezrobocie, czyli podobnie jak u nas w kraju, <laughs> na świecie panuje, jak już mówiłem, bezrobocie i jest nieład i mają pewną rozrywkę, jak u nas w Rzymie były, oczywiście u nas mam na myśli na ziemi, były rozrywki gladiatorów, tak tutaj oni mają coś takiego u siebie, świat wojny, w którym właśnie też czempion walczy i tak dalej, są walki i to dzięki uciesze publiczności oczywiście Mongul spranuje nad tym wszystkim władzę i osobiście, można powiedzieć, takim duchowym trochę przywódcą ich. I póki mają ci te istoty, no nie powiem, że ludzie, istoty igrzyska, to jakoś sobie znoszą to, że brak, że trochę jest, nie ma kasy, jest głód, bezrobocie i tak dalej, i tak dalej, czyli do dupy jednym słowem, ale póki mają igrzyska, wszystko jest w porządku. Mongul jest, tak jak mówię, podobnie jak Lord Darkseid z wcześniejszej recki, też lubi władzę, lubi być w centrum uwagi, no jest też dość potężny, jest silny, bodajże przypominam sobie, że w 98 albo 7 roku też w komiksach został zdominowany przez człowieka Supermana, to znaczy konkretnie przez cyborga Supermana. Oczywiście to była taka seria Koniec rządów Supermanów, bo tam po śmierci, kiedy Doomsday zabił Supermana, pojawiło się kilka pseudo-Supermanów, którzy oczywiście każdy uważał, że jest prawdziwym Supermanem, albo odrodzonym, albo jego klonem i tak dalej, i tak dalej. W końcu cyborg, który miał teoretycznie mieć dobre zamiary, nie miał dobrych <laughs> zamiarów, bo trafił właśnie na Ziemię. Mongul mu pomagał tam, że tak powiem, zdetronizować i skolonizować Ziemię. Właśnie on był razem w pakiecie właśnie z Supermanem, znaczy z cyborgiem Supermanem. Słuchajcie, bardzo fajna figurka. Jak widzicie, postać jest bardzo, bardzo fajnie zrobiona. Widać, że no, potężne muły i tak dalej. Pokażę Wam prawdziwego Supermana, a Mongul. No widać, że prawda, ramiona itd. Itp. No to są zdecydowanie większy, jest większy, silniejszy, znaczy czy silniejszy to akurat nie wiem, ale na pewno większy. Także to świadczy o tego, że też ma wielką, potężną moc. Tutaj też ma taki fajny pas, widać, że całe w ogóle detale fajnie jest zrobiony. Widać to tutaj też. Także, no i co ciekawego, no i nie nienawidzą się z Supermanem. Oczywiście Superman też go upokorzył, no bo przecież zaczął z człowiekiem ze stali, no to musiał mu nakopać do dupy. No i też nienawidzi Supermana i też chce się na nim zemścić, bo też Superman, tak jak mówię, czy w komiksie i w filmie wylądował w świecie wojny i nakopał mu do dupy. No i niestety ten Mongul chce się oczywiście zemścić na człowieku ze stali, czyli jak każdy praktycznie zły charakter z DC, który miał do czynienia z Supermanem. Słuchajcie, figurka naprawdę jest fajnie zrobiona. Spójrzcie na twarz Mongoła. <laughs> Część taka, można powiedzieć, bez włosów, wredne takie oczy czerwone. Z tyłu taka, można powiedzieć, trochę podobny do, ja bym nazwał to, że jest podobny do Robocopa, bo z tyłu ma taką fajną metalową całą zakładkę, także nie wiem czemu. No i problem jest taki, że niestety noga mu wypadła, ale to dlatego, że niestety kupiłem ją i była uszkodzona w transporcie, dlatego musiałem ją jako tako poskładać, żeby cokolwiek się trzymało to do kupy. Tutaj widać takie dodatkowe jakieś takie naramienniki z przestawkami takimi metalowymi, z jakimiś kulkami. Nie wiem, do czego to służy. Pas też wypasiony. Bardzo fajny jakiś taki. Też cudo fajne. Także figurka bardzo fajna. Punkty artykulacji są też dość troszkę niestety tutaj w ramieniu może się tylko tyle poruszyć. Biceps chodzi jak najbardziej. Ręka tyle, dłoń, cały nadgarstek tyle, tułów tyle, tutaj tyle. Zapomniałem o głowie, głowa lata tylko tyle, na dół do góry też niewiele. Nogi to już są w ogóle porażka, to znaczy dlatego, że mówię, niestety ona jest zniszczona, więc tutaj wiele punktów artykulacji nie ma do przodu, do tyłu, czyli standardowy, to znaczy prawie jak DC standard, tylko że tutaj niestety musiałem je troszkę ratować i u mnie to nie pracuje tak, jak pracować powinno. Kręcą się jeszcze tutaj, o, tutaj w tych miejscach, tu i tu. Zginają się tyle, o ile. O, Coś takiego. Chciałem powiedzieć, że na dużą uwagę zasługują, sorka, pomyliłem się, dywan mi odjechał, zasługują buty Mongoła. Będę mówił Mongoła do końca. Spójrzcie, fantastyczne ma buty. <laughs> Normalnie takie jakby narciarskie, ale takie naprawdę jakieś wypasione. Tutaj punkty artykulacji też jakieś są. Coś tam pracuje. Nie chcę na siłę to ciągnąć, ale coś jest. Spójrzcie, pod spodem wygląda to tak. Także naprawdę fajnie. Fajna, fajna figurka w ogóle, całość fajnie zlewa się w jedność. Także no polecam, jeżeli ktoś nie ma Mongoła, to powinien go sobie sprezentować. Figurka nie jest naprawdę jakoś tam strasznie droga, ale bardzo fajnie uzupełnia całą kolekcję DC, no bo to też świat Supermana i tak dalej, jeden z takich dość też nietypowych, niezbyt przyzwoitych charakterów, więc myślę, że powinniście go mieć, bo fajna figurka, naprawdę bardzo fajnie się prezentuje, także polecam zdecydowanie. Trzymajcie się, cześć. Łapka w górę, jak się podobało.